Mamy jeszcze materiał o Kenny Esie, możemy sobie szybko oglądnąć i możemy na jakąś gierkę skoczyć.
W C S G O mieliśmy wielu graczy, którzy pozostawali na topie przez bardzo długi czas i mimo że samej gry już nie ma, tylko jest jej następca, czyli C S dwa, to zapamiętamy ich z pewnością na długo. Jest jeden gracz, który może nie był najlepszy na świecie, ale był na tyle dobry z jednej broni, że zmusił twórców gry, czyli Valve, do zrobienia update'a, który obniżał jej użyteczność.
Kur... Graffiti Coldziry po tym.
O kim
A to było po tej akcji? Ty, to mi się timeline totalnie popierdolił. Ja myślałem, że Coldzera to zrobił tą akcję już po nerfach awki. Tylko których? Bo nerfów awki było parę. Pamiętam, jak, jak jeszcze była złota piątka V P, to pamiętam, że ten najmocniejszy nerf na awkę, jakby nie liczę tego, co ucięli amunicję o, o pięć. Z dziesięciu do pięciu teraz, teraz jest w awce. To pamiętam, że, że kiedyś dało się zapierdalać z awką tak z, ze scoutem praktycznie teraz, nie? Przez Kennego też był nerf? Ty, to jest już to ancient history dla mnie, już kur... zapominam, bo to był chyba Ace H P czy tam cztery K chyba było.
mowa? O w mojej opinii jednym z najlepszych snajperów w historii C S G O, Kenny Mesie.
Finished off. Here comes Kenny S. Oh my god, Wow. Kenny S with three insane kills.
Damn!
Ninjas in his face very soon.
Oh, that is fast.
They, they need to go big, and Kenny's gonna go ahead, peek in a second. Man, and he gets the flick on the Xyp nix.
Ty, ja nie pamiętam, że on zmienił kiedykolwiek te, tego Asimowa.
Lightning!
Ja myślałem, że on z Asimovem grał do końca.
Between the two teams. Comes the flashbang.
Kurwa, dajcie mi Casha.
Kenny S gets wrecked by that one, and a second one as well. Glass cannon up, so he's not going to be able to take too much damage, but two huge frags for Kenny, and he gets a third as well!
Może Cash wróci po Majorze, kopium.
I ci z was, którzy są wystarczająco długo na tym kanale, zdają sobie sprawę z tego, że doszło do sytuacji, w której najzwyczajniej w świecie ten odcinek o Kenny Mesie już kiedyś się pojawił. Niestety z przyczyn ode mnie niezależnych byłem zmuszony go usunąć, lecz nie zmienia to faktu, że z chęcią, ale to z chęcią stworzę taki materiał ponownie i będzie on mocno zmieniony od pierwszego, dlatego jeżeli wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, a teraz przechodzimy do samego materiału.
A kurna. To jest Source?
Lecz zanim zaczniemy odcinek, szybkie słowo od sponsora tego materiału. I na samym starcie chcę zaznaczyć, że PirateSwap to legalna, normalna strona do wymieniania się skinami, nie żadne skrzynki czy cokolwiek innego.
Polecam serdecznie.
S-Shrub to zdecydowanie pseudonim i nazwisko, które powinniście pamiętać, jeżeli kiedykolwiek interesowaliście się C
No teraz, teraz mamy następców Kenesa, nie? Kennes już nie jest aktywny na scenie, ale spokojnie, bo dalej jego legacy podtrzymuje chociażby tak mocny zawodnik jak Shelly S.
S M G O. Zresztą nie tylko w C S G O, ale również w C S Source, gdyż Kenny S wyrobił sobie pierwsze imię tak naprawdę w C S Source. Jednak zanim do tego doszło, oczywiście było dzieciństwo i w tym przypadku chciałbym się tutaj troszeczkę zatrzymać. Co nakłoniło Kennego do tego, żeby spróbować grać w C S A? Przede wszystkim jego rodzeństwo, czyli starszy brat oraz jego znajomi. Kenny, jako że był tak samo dobry jak oni, z chęcią sobie po prostu grał, tylko że jest jeden mały plot twist tej historii.
Ale ciemny ten Source był.
Ci wszyscy znajomi mieli osiemnaście lat.
jeden sześć.
Kenny miał osiem lat, a był tak samo dobry jak oni, albo nawet lepszy.
On a dix ans de différence avec Kenny et euh, Déjà, quand il avait huit ans, il était déjà à notre niveau. Ensuite, on a fait une compétition locale qu'on a gagnée grâce à Kenny.
No, gdyby to był Minecraft, to historia mogłaby się różnie potoczyć.
Il avait onze ans à l'époque.
Tak słyszałem.
Je pense qu'à partir de là, je, je l'ai, je l'ai poussé à, à faire ce rêve.
Co za tym idzie, młody Kenny szybko odnalazł swoją tożsamość i zaczął grać naprawdę, naprawdę dobrze w C S a.
Tajsi, dzięki Wysu za pół roku suba, witam.
Kwestia była taka, że był on specyficznie dobry z jednej broni, ze snajperki. I dla tych z was, którzy nie grają w C S
No tak, Licu, no tak, no bo ty się możesz śmiać, ty się możesz śmiać, ale przecież Kenny, zanim rozpoczął karierę C S-ową, no to próbował też robić podrygi muzyczne.
Kochani moi, teraz coś dla was.
No.
a i na przykład weszli na ten odcinek, a wiem, że są takie osoby, bo dostaję wiadomości na
To szkoda, że za becel populizmy propagował. Dzięki, panie.
Trzy złote, kwadrat pierwiastek pięć.
Dziękuję, dziękuję za kwadrat pierwiastek pięć, panie. Dziękuję za trzy złote.
priv. Snajperka jest bardzo, ale to bardzo specyficzną bronią. Z jednej strony patrząc na plusy, możesz zabić swojego przeciwnika z bardzo
Kurwa, nie wiem czemu, ale przeczytałem pusy zamiast plusy.
długiego dystansu zaledwie jednym strzałem. Patrząc jednak na minusy, snajperka to ogromna inwestycja, gdyż kosztuje ona aż cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt dolarów, co w C S-ie jest sporym wydatkiem. Jeśli chcesz z niej grać,
Oj, ogromna inwestycja w tym C S-ie to jest nie stracić swojej kurwa psychiki grając w to gówno.
zwłaszcza na profesjonalnej scenie, musisz być z niej dobry. A Kenny, on nie był tylko dobry, on nie był nawet bardzo dobry. Kenny był po prostu genialny. Już grając półprofesjonalnie został natychmiastowo zauważony. Dlaczego? Bo nie było wielu graczy, którzy mieli taki styl
No na przykład Wysył to też jest Einstein, yy, przepraszam, to jest Stephen Hawking C S A dwa, tylko movementem. Kenny jest najlepszy, prawda, prawda?
jak on. Możliwość bardzo agresywnego
Znaczy, ee, dobra, czy najlepszy? W swoim czasie może tak.
stylu gry i bardzo szybkiego czasu reakcji, który sprawiał, że ludzie myśleli, że Kenny na pewno jest na jakichś wspomagaczach. W końcu nikt w tak młodym wieku nie mógł być tak dobry jak Kenny, ponieważ ten swój debiut lanowy zaliczył w dwa tysiące jedenastym w wieku zaledwie szesnastu lat.
Na trenie C S-owym.
Wydawać by się mogło, że taki zawodnik jak on będzie mieć świetną historię do stania się legendą i nic bardziej.
Ty kurwa, ja nawet nie pamiętałem, że był taki lecz na daście.
Wydawać by się mogło, że taki zawodnik jak on będzie mieć świetną historię do stania się legendą i nic bardziej mylnego, jednak zaczęło się dosyć ciężko, ponieważ jak sam Kenny powiedział na swoim pierwszym lanie, zagrał krótko mówiąc, tragicznie.
Zapomniałem o tym totalnie.
Jak sam powiedział, presja lanowa do mnie dotarła, niestety nie grałem tak jak powinienem, ale jednak był to mój pierwszy raz. Niestety w tym przypadku pierwszy raz okazał się być szczególnie bolesny.
Kenny, Kenny ogólnie, w sensie nie chcę tutaj po aparycji mówić, ale Kenny to był jedyny Francuz, taki, który odnosił duże sukcesy i było o nim strasznie głośno w C S-ie, który mnie nie wkurzył. Na przykład ZywOo jest bardzo utalentowanym graczem, ale ciężko mi to często przyznać, bo ZywOo, ZywOo ma coś takiego wkurwiającego w sobie. Nie, nie jestem w stanie, on jest taki turbo cocky. To jest chyba mój problem z nim. Gdzie Kenny był zawsze taki humble, cool guy.
Kenny S cierpiał niestety na to, na co cierpi większość utalentowanych graczy. Mianowicie indywidualnie był on niesamowitym graczem, jednak piątka indywidualnych graczy nie stworzy dobrej drużyny.
No, no ta, no mówię, no, że no, no, no Francuz, no Francuz, no ja wiem.
Potrzebujesz osoby, która zagra pod drużynę, która pozwoli reszcie drużyny zabłyszczeć na serwerze, która obsłuży ich fleszami, granatami i nie tylko.
Kenny S, Simple, ZywOo, Monesi, każdy w swoim prime, który najlepszy. O kurwa. Kenny S, Simple, ZywOo, Monesi.
Według mnie to jest dyskusja między Simplem a ZywOo. I to mówię tak bez beki. W sensie Kenny, <clears throat> Kenny był dojebany, m0NESY miał zajebiste swoje akcje, ale mi się wydaje, że jeżeli chodzi o consistency, nie licząc C S A dwa u Simpla, mówimy o Prime, to bym się zastanawiał między Simplem a ZywOo. Finalnie chyba bym powiedział Simple? Kurwa, ale nie wiem. Ciężko mi powiedzieć.
A koledzy z drużyny Kennego powiedzieli, że on po prostu nie umiał tego robić, lecz
Tylko m0NESY jeszcze młody, no niby ta, no niby ta, no ale nie wiem, no ten m0NESY to teraz mam wrażenie, kurwa, ma takie dziwne potknięcia momentami.
miał jeszcze dużo czasu na naukę, gdyż był bardzo młody. Mimo to jego początkowe wyniki w barwach Very Games kosztowały go posadę w drużynie, gdyż Kenny szczerze mówiąc nie sprostał oczekiwaniom. Na całe szczęście dla niego nie narzekał on na brak zainteresowania ze strony innych drużyn. Każdy zdawał sobie sprawę z tego, jaki talent w nim drzemie, trzeba go tylko było odpowiednio rozwinąć. I mimo że tak jak powiedziałem, Kenny wyrobił sobie już imię w C S-ie Source, tak trzeba przyznać, że Counter-Strike Global Offensive to był kompletnie inny dla Kennego poziom. C S G O był bardzo nahypowaną grą i wiadomo było, że profesjonaliści z jeden sześć bądź Source'a będą musieli przerzucić się na C S G O, mimo że na początku dla graczy nie było to nic miłego.
Ale, te, ale ten zoom, kurwa, był dziwny, jak on się tak rozmazywał, zapomniałem już o tym.
Nic miłego. Sama gra owszem była nahypowana, ale szczerze mówiąc jej początkowy poziom był z dala od idealny, zupełnie tak jak C S dwa można by wręcz było powiedzieć.
Old Train, goddamn. Nie, czek... A, kurwa, bo Train też był przecież przerobiony później w C S G O.
Co za tym idzie, Kenny ponownie występował w barwach Very Games, czyli w najlepszym składzie we Francji i walczył o bycie top pięć na świecie.
Zapomniałem już o tym, ja pierdolę.
Cały czas rozwijał się ze snajperki, wydawało się, że radzi sobie coraz lepiej, aż w końcu dotarł on wraz ze swoją drużyną na turniej E S E A Sezon czternaście w Dallas. Ten turniej jest kluczowy z tego względu, że Very Games przegrywa na amerykańskiej Quantic Gaming, odpadając na trzecim miejscu w turnieju.
Ale dziwny ten Heaven był.
Niektórzy pomyśleliby sobie, że
O, let's, let's see N A players do that today, kurwa.
Quantic Gaming, odpadając na trzecim miejscu w turnieju. Niektórzy pomyśleliby sobie, że sukces, dla Very Games jednak była to
Te krakeny. Mam wrażenie, jakby mi samo oglądał, kurwa, jak od tyłu jest to tak pokazane.
ogromna porażka. Zaraz po tym turnieju Kenny zostaje zawołany na TeamSpeaka, gdzie menedżer mówi mu,
Brakuje tylko tego fotela ogromnego. No tak, Mirage, Mirage kojarzy tą starą wersję Miraża, o dziwo, ale tego Traina zapomniałem totalnie.
że drużyna zdecydowała się go wyrzucić. Bardzo bolesne dla Kennego wyrzucenie, gdyż trzeba przyznać, że wydawało się, że właśnie wtedy przebije się on do szerszego grona graczy, lecz trzeba przyznać, że kompletnie tak nie było.
Dezajek, dzięki za suba z Prime'em, witam.
Po Very Games występował on w sklejce Nameless, a następnie dołączył do Clan Mystic, lecz bez większych sukcesów. Przełom przyszedł dla Kennego w dwa tysiące, następnie dołączył do Clan Mystic,
Fajne logo, takie w sumie a la hełm, ale też M jak Mystic.
lecz bez większych sukcesów. Przełom przyszedł dla Kennego w dwa tysiące czternastym roku. To właśnie wtedy dołącza on do Titan.
Pozdro Zajek, dzięki bardzo.
I chcę, żebyście zdali sobie sprawę z najważniejszej kwestii w tym całym odcinku.
dwa tysiące czternasty rok dla Kennego to jeden z najlepszych debiutów na tier jeden scenie, jaki mieliśmy szansę zobaczyć. W dwa tysiące czternastym nie było stricte top pięć na świecie, ani nie było top dziesięć. Na pewno nie było tak rozwiniętych rankingów jak dzisiaj, ale gdybyśmy mieli wybrać top dziesięć drużyny z majorów i zobaczyć na ich snajperów, to różnica była natychmiastowo zauważalna. W L D L C snajperem był Kukli, w Navi snajperem był Guardian, w Ninjas in Pyjamas Fifflaren, we Fnatic J W, w Virtus Pro Pasha, a w Cloud
Pies. Ale kurwa, hejt na J W był swego czasu.
Pasha, a w Cloud nine
Pamiętacie wszystkie te memy z J W?
Guardian, w Ninjas in Pyjamas Fifflaren, we Fnatic J
Jesus Christ, inny czas totalnie w internecie, nie? Ale ja pierdolę, ile tam przeróbek ze świniami było i tak dalej.
W, Virtus Pro Pasha, a w Cloud
Ja zawsze, ja zawsze J W mi się pierdoli z Karriganem. Ja przysięgam wam, ja przestałem śledzić scenę C S-ową, jak mnie trochę już zmęczył ten C S, jak na tej na, najnudniejszej kurwa erze, yy, jak Astralis wygrywało wszystko. Nie, to były lata chyba dwa tysiące siedemnaście, osiemnaście. Yy, ja, <laughs> ja przysięgam, żyłem święcie przekonany, że J W jest dalej aktywny na scenie, jak kurwa Karrigan grał. <laughs> Że dalej gra w ter-, tier jeden, bo yy, nie wiem, nie pamiętam, kiedy z tier jeden wypadł finalnie J W. Ale strasznie mi się mylili, kurwa, oboje.
nine Sean Gers. To zostawia nam trzy drużyny, o której warto wspomnieć. Dignitas, w którym oczywiście królował Device, iBuyPower, w którym był Skadoodle i Titan, w którym był Kenny S.
Skadoodle.
Dlaczego o tym wspominam?
Kto finalnie przeszedł na streamerkę tak bardziej ze Shroudem? Skadoodle czy... Nie, to był ten. Nie Electronic, kurwa, tylko... Też z Cloudów, gdzie grał Shroud. Nothing.
Głównie z tego powodu, że dochodzi tutaj do sytuacji, w której śmiało możemy stwierdzić, że najlepszym snajperem z tych wszystkich, których wymieniłem, był Pasza. Ale najbardziej widowiskowym z nich wszystkich zdecydowanie, bez grama
Pasza, szczerze, mówię, zacierają mi się strasznie jakby eventy z tamtego okresu C S-owego, ale dzisiejszy Pasza mi się strasznie miesza ze starym Paszą i tak czasami podgryzam, jak ktoś mówi o Pa-, bo Pasza miał swoje beznadziejne momenty w Virtusach, ale Pasza był naprawdę przejebanie, kurwa, mocny.
jakichkolwiek wątpliwości, był Kenny S.
Ja totalnie o tym zapominam.
Holding on, that's the bomb going across
A jakby Pasza wydaje się być zajebistym człowiekiem, nie? Ja nie odbieram mu niczego, ale jeżeli mówimy o czysto skillu C S-owym, no ery mi się trochę mieszają, prawda?
Spring from the other side, Kenny. The action.
Zapomniałem, że tam był ten plank na trainie, na którym dało się skoczyć.
Kenny first up back finds a shot, but he's being pressured up close. He needs help to support him. He wants
Kurwa, jak widzę Palaka przy tym B S-ie, to jedyne, o czym myślę, to summit.
for flank, but what? What? Oh my God, Kenny!
That bomb does get planted still.
Wow, Kenny.
But Kenny S stuck in the site, finding more.
Damn.
That's brilliant, and Kenny S again up close. Oh my goodness, Kenny S!
Kurwa. To było w EnVyUs tam, nie?
S again up close.
Ta.
Oh my goodness, Kenny S!
Z tymi akcjami z EnVyUs mi się najbardziej kojarzy ten... Y...
O, Clockwork cztery, tak to się nazywało. Bo to bazowało na demkach EnVyUs chyba. Przejebanie mocny edit. Już pokazywałem go z milion razy na streamie, ale muszę jeszcze raz. To jest Happy. Ale tam był gdzieś Kenny chyba. Chyba, że ja pojebałem. Jest Kenny. Ale to inna akcja była. Nie ta z awką.
Give us the D.
Ale Shroud to trochę kurwa, że poszedł na Valoranta. Nie wiem, czy akurat... Znaczy, po pierwsze, Shroud nie poszedł na Valoranta, tylko odszedł od C S a i poszedł na każdą inną grę. Bardziej bym powiedział, że kurewskie zachowania Shrouda to były, jak on pierdolił y, tak bardzo o scenie C S-owej, tylko że też, y, no kurwa, nie wiem, jak bardzo śledzisz Shrouda, tylko no on uskutecznia taki rage baiting pod y, kliki. On, on tak pierdoli dla samej zasady, mi się wydaje, że on dalej ma tą taką miłość do C S a, tylko no po prostu już nie jest to dla niego aż tak opłacalne, żeby tyle czasu w nim spędzać.
And there's the peek. Kenny takes out Guardian, gets the follow-up as well.
Ale to nie, nie przejście na Valoranta, quote unquote, jest najgorsze w tym, co robił.
And now the third kill goes for the no-scope. Might get it, and yes, he will. Got account for, well, never mind. I spoke too soon.
Z tych wszystkich rage baitów.
Kenny takes out C's, so the perfect flank is actually falling apart there, and Kenny looking for that last one here. Is it gonna happen? There it is! Anti-Eco Ace coming in for Kenny.
Kenny S w dwa tysiące czternastym roku robił rzeczy, których nie robił żaden inny snajper na świecie. No może oprócz J W w momentach chwały.
Klikał lewy przycisk myszy, nie no, żartuję.
Kenny S opanował do perfekcji tryb ultraagresywnego grania, jednocześnie stojąc w miejscach, które dla innych A W P-ów, szczerze mówiąc, były nawet nie do pomyślenia. Ten
No, no, to, to jest kurwa cocky play, żeby tak nadupcać przy dorsach.
gość potrafił podejść na blisko, zabić się no scope'em, następnie uciec, zabić się z drugiego kąta mapy i zrobić jeszcze sto innych rzeczy w międzyczasie. Dosłownie negował w ogóle, dlaczego A W P została stworzona na pierwszym miejscu, gdyż jeżeli sobie pomyślimy o użyciu snajperki, to powinna być ona na bardzo dalekie dystanse.
Overpass.
Kenny jednak stosował ją do tak naprawdę każdego zadania. Co najlepsze, dwa tysiące czternasty wcale dla Kennego nie był jakiś świetny. Po dołączeniu do Titan rzeczywiście radził on sobie całkiem nieźle i już nawet na Gfinity przeciwko Virtus Pro w punkcie meczowym pokazał, że jest stworzony z kompletnie innej gliny.
Kurwa, oddajcie mi overpassa, oddajcie mi casha.
He's the last man standing. Gets a hell of a hit onto Snax. Oh! Follows it up with one onto Pasha. Oh! Can you believe it?
Nice.
Yes, delivers it.
Ale trochę boli, nie?
Mimo to Titan nie odnosiło sukcesów. Ich największym sukcesem była wygrana na L D L C we wrześniu dwa tysiące czternastego roku, gdzie udało im się zdobyć dziesięć tysięcy dolarów. Na obecne
<laughs> Oj! Porównajcie sobie to do aktualnych turniejów, nie?
czasy trzeba przyznać, że dosyć mała kwota. Kenny jednak rósł w popularności. Z każdym dniem stał się lepszy, a jego highlighty z A W P z każdym dniem stawały się, szczerze mówiąc, coraz bardziej absurdalne. Zresztą jeśli zastanawiacie się, jak bardzo ikoniczny Kenny S jest i jak bardzo jest utożsamiany przede wszystkim ze snajperką, to myślę, że świetnym dowodem jest między innymi fakt, że dochodzi do sytuacji, w której najzwyczajniej w świecie, jako jeden z bardzo niewielu snajperów, każdy kojarzy jedną pojedynczą snajperkę, a dokładniej to skin do niej z Kennym S-em.
Magic Stick.
Mowa oczywiście o Magic Sticku. Skin tak ikoniczny, że na początku istniał jako A W P Asimov tylko i wyłącznie z jedną naklejką Titan. Tak ikoniczny, że potem istniał jako A W P Asimov z dwoma naklejkami Titan. A następnie nie tylko jako A W P Asimov, lecz również jako A W P Dragon Lore. Wracając jednak do naszej historii, trzydziestego
Właśnie zapomniałem, że na Delorkę zmienił. Ja myślałem, że on, tak jak mówiłem wcześniej, do końca grał z Asimovem.
pierwszego marca dwa tysiące piętnastego roku na świat wyszła tragiczna informacja z perspektywy gry. W update'cie, który został wypuszczony przez Valve, snajperka została znacząco zmieniona, jednocześnie zmieniając praktycznie całą mechanikę grania jej. To bardzo osłabiło Kennego, gdyż przez większość czasu grał on właśnie
Który to był? To był ten, co nerf nerfił movement na skopie?
snajperką. W dodatku bardzo często korzystał on z mechaniki chodzenia, skołpowania na blisko, quick scope'owania, a teraz ta mechanika poniekąd została mu odebrana albo bardzo mocno zmieniona.
Chyba ta.
Kenny, Kenny S. Shrub.
Pit, but once again, this is the most important position pretty much on the A site. P N X not gonna give it up without a fight, and it's gonna come down to Kenny S with the A W P. one v three. We can see where he's looking now. Just gets the shot barely on M S L. Finds the second one. Kenny S point blank with the no-scope.
Kto według chyba ciebie aimował z A W P był lepszy, Simple czy Kenny S? Finalnie bym powiedział, że Simple.
Sama sytuacja wydaje się być dość zabawna. Kenny był tak dobry z tej broni i tak dobrze z niej korzystał, że musieli ją osłabić po to, żeby dać wyrównane szanse innym zespołom. Bo oczywiście byli fenomenalni snajperzy w innych drużynach. Był Device, zanim stał się
Tylko że to są trochę inne ery, bo, bo Simple taki swój prime miał już właśnie po tych nerfach, jakby już na nowej mechaniki awki, a Kenny jednak y, swój prime, mam wrażenie, miał przed tym, nie?
prawdziwym Device'em, byli tacy snajperzy, między innymi jak Pasza, lecz kiedy patrzyliśmy na snajperów, którzy grali na blisko, którzy lubili grać w chaosie, to zdecydowanie Kenny się wyróżniał.
Chociaż po tym też napierdalał, z tego co kojarzę.
I właśnie dlatego Francuz nie poddawał się. Ciężko pracował i mimo że tak jak sam stwierdził, utracił on trochę pewności siebie, Titan, jak i sam Kenny zajmowali miejsca lepsze, takie jak DreamHack Summer dwa tysiące piętnaście, ale również te gorsze, takie jak Fragbite Masters, gdzie odpadli z turnieju na miejscach trzynaście szesnaście. Takie słabe wyniki doprowadziły do czegoś, co w kartach historii zostało zapisane jako druga francuska szufla. Skład, który został uformowany razem z Kennym, czyli Apex, N B K, Kiyoshima, Kenny i Happy, robił naprawdę spore wrażenie i EnVyUs kliknęło praktycznie natychmiastowo.
Ale Apex dziwnie wyglądał.
Sam Kenny wydawało się, jakby znalazł nowy dom i to zdecydowanie przeniosło się na jego wyniki indywidualne, jak i drużynowe. Nie dość, że drużynie udało się wygrać,
Ale te demka chujowo działały, nie? Patrzcie, jak, jaki zlagowany tam był ten.
zdecydowanie przeniosło się na jego wyniki
Bo tick rate na demkach był jeszcze gorszy niż, niż w samej gierce, nie?
indywidualne, jak i drużynowe. Nie dość, że drużynie udało się wygrać DreamHacka Londyn, Gfinity, to na Majorze w Kolonii zajęli oni drugie miejsce, ustępując tylko i wyłącznie Fnatic.
Te granaty też jakoś tak dziwnie z łapy wypadały.
Niesamowity wynik jak na tak młody roster i na pewno spora w tym zasługa naszego dzisiejszego bohatera. Grał on świetnie i widać było, że EnVyUs rozwija się z dnia na dzień. Do samego Majora w Cluj-Napoce przystępowali z roli faworyta. I jakby nie patrzeć, były ku temu powody. W ćwierćfinale zmierzyli się na swoich pogromców z Kolonii Fnatic, tym razem nie dali im żadnych szans, wygrywając spotkanie dwa do jednego A swoje mapy szesnaście dziewięć i szesnaście dwa. W półfinale trafili na G dwa Esports, zespół, który okazał się być czarnym koniem całego turnieju, sensacyjnie pokonując Virtus Pro w ćwierćfinale. To spotkanie było bardzo, ale to bardzo wyrównane. G dwa miało nawet swoje punkty meczowe, jednak ostatecznie to EnVyUs dokonało cudów Cluj-Napoce, meldując się w wielkim finale. Finał, który można było sprowadzić tak naprawdę do pojedynku dwóch snajperów. Guardian kontra Kenny S. Który z nich będzie lepszy? I w tym przypadku nie było wątpliwości. Lepszy okazał się być Kenny, był on po prostu o wiele stabilniejszy i wydawało się, że ten nerf A W P ostatecznie kompletnie go nie zmienił. I wygranie Majora to jednocześnie moment kluczowy w karierze Kennego. To było to, do czego dążył od początku swojej historii jako gracz. Wygrywanie turniejów jasne, jest bardzo fajne, ale kiedy jednak jesteś w stanie wygrać Majora, wygrać największy turniej w C S G O, jest to moment wręcz ikoniczny dla każdego gracza. W dodatku Kenny nie zrobił tego tylko po to, żeby wygrać Majora. Dokonując tego, stał się on jednym z najmłodszych M V P na turnieju majorowym w historii. Taka dyspozycja oczywiście nie przeszła obojętnie.
Ile on wtedy lat miał?
Strona H L T V dała go na szóstym miejscu wśród najlepszych graczy na świecie w dwa tysiące piętnastym roku, czyli na tym samym miejscu, które miał w dwa tysiące czternastym. dwa tysiące szesnasty to jednak już zupełnie inna historia. Przy takich sukcesach w dwa tysiące piętnastym roku, jakimi było drugie miejsce na Majorze w Kolonii i wygranie Majora w Cluj-Napoce, EnVyUs liczyło chociażby na powtórzenie tego sukcesu, to jednak nie nadeszło. Krótko mówiąc, wyniki w całym dwa tysiące szesnastym roku były bardzo rozczarowujące. Mimo to Kenny nadrabiał braki drużynowe. EnVyUs nie wiedziało do końca, co robić. Wyrzucenie Kiyoshimy i sprowadzenie Devila tylko pokazywało, że rzeczywiście EnVyUs w dwa tysiące szesnastym zaliczy do jednych z najgorszych roków w historii, a sam Devil, szczerze mówiąc, został zapamiętany jako chyba jeden z najgorszych transferów do Tier jeden, bo ten również nie grał najlepiej. Mimo to dwa tysiące szesnasty był ciężki. dwa tysiące siedemnasty to zupełnie inna historia, gdzie stało się coś, czego nie przewidział nikt. Po latach mijania się Shox i Kenny S trafiają razem do jednej drużyny, która nazywa się G dwa Esports, tworząc jednocześnie prawdziwy francuski super team.
Kurwa, do tego już nie pamiętam.
Apex, Shox,
To jest ta dziura właśnie w C S-owym esporcie, gdzie już nie pamiętam, co się działo z transferami, bo tam składy się zmieniały, kurwa, co pięć sekund roboczych.
N B K, Kenny S czy Body. Nie trzeba być ekspertem francuskiej sceny, żeby wiedzieć, że ten skład miał wygrywać. Posiadanie Shoxa i Kennego w zespole zapewniało odpowiednią ilość siły ognia, a cała reszta zespołu wyglądała jak pasujące elementy układanki. Jak więc poszło G dwa w dwa tysiące siedemnastym? Szczerze mówiąc, nie najgorzej. Zaraz po uformowaniu rosteru czekały ich trzy duże wyzwania, które musieli zaliczyć. DreamHack Tours dwa tysiące siedemnaście, finały E S L Pro League dwa tysiące siedemnaście oraz Major w Krakowie w dwa tysiące siedemnaście. I tak jak rzeczywiście udało im się zarówno na DreamHack Tours, jak i na finałach Pro Ligi zająć pierwsze miejsce,
Unlucky sytuacja, bo akurat jak w moim mieście był major, to kurwa nie żyłem w Polsce, nie? I nie przyleciałem na majora.
tak na Majorze w Krakowie czegoś im po prostu zabrakło i G dwa nie wyszło nawet z grupy. Mimo to myślę, że dwa tysiące siedemnasty rok Kenny mógł zaliczyć do udanych. Dlaczego?
Bo przypomniał każdemu, jak bardzo przerażająco dobrym graczem potrafi być, kiedy jest
A teraz jak miało być na dziesięciolecie kolejny major w Krakowie, to kurwa Tauron Arena jakiś, jakiś, jakiś tarło odjebali. I
w formie.
Very close uh, glaive.
nie będzie.
And E S O has been very strong so far, hasn't really missed at all.
Kurwa, jak to trafiło?
Very nice stuff.
Really detached from the action. Kenny, first up to bat, he finds a shot, but he's being pressured up close. He needs Shox to support him. He's watching for a flank, but what? Squad! Oh my God, Kenny!
Damn!
Oh, someone who's passed him, but he knows it, and he hits such a ridiculous no-scope, the four K to clean it up.
I to jeszcze Dosia w dziurę dostał.
Kenny tworzył swoją własną legendę. Nie wygrywał on największych turniejów na świecie, bo ponownie wyniki w dwa tysiące osiemnastym roku z kolei nie oddawały. Mimo to nie spadał on z indywidualną formą. Dalej produkował świetne highlighty i radził sobie całkiem nieźle. I mimo wielu zmian w zespole i po dołączeniu Luckiego i Jaxa, G dwa dalej nie grało tak jak powinno. Duo, które kiedyś było postrachem każdej drużyny, czyli
No, można powiedzieć, że teraz też nie.
Shox i kennyS, w dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym roku już nie budziło kompletnie strachu. Dlatego pojawia się najważniejsze, kluczowe wręcz pytanie, jakie były ostatnie lata dla Kennego? Od dwa tysiące siedemnastego roku nie pojawił się ani razu na liście top dwudziestu graczy na świecie. Swój ostatni międzynarodowy turniej wygrał w dwa tysiące siedemnastym roku i było nim DreamHack Malmo. Od dwa tysiące dwudziestego roku nie grał w żadnej drużynie tieru jeden, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zrezygnował z profesjonalnego grania w C S A, zaledwie w wieku dwudziestu pięciu lat.
W dwudziestym pierwszym już? No właśnie, bo Kenny nie jest jakiś kurwa turbo stary.
Niektórzy z pewnością nazwaliby to niespełnioną karierą. Nie zmienia to faktu, że Kenny, szczerze mówiąc, zrobił o wiele więcej niż większość graczy, którzy grali kiedykolwiek w C S A. Zapisał się on na kartach historii na zawsze. Niezależnie od tego, co się teraz stanie, Kenny zawsze będzie kojarzony nie tylko przez Francuzów, nie tylko przez Polaków, ale też przez cały świat. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku powrócił on co prawda na kilka miesięcy do Falcons, lecz szybko, po paru miesiącach skończyła się jego przygoda i jednocześnie profesjonalna kariera gracza. Moglibyśmy mówić o nierozwiniętej karierze do końca wtedy, kiedy nie udałoby mu się wygrać Majora, tak jak w przypadku NiKo. Nie zmienia to jednak faktu, że
No Niko to unlucky, że żaden major tam nie padł, kurwa.
Kenny zrobił wszystko, co chciał. A co robi dzisiaj? Streamuje i rozwinął
Z jednej strony chciałbym, żeby Niko wygrał majora, ale z drugiej strony absolutnie nie chcę, żeby, żeby jebane Falcons wygrało, także...
bardzo swój kanał na YouTube. Na swoich streamach regularnie ogląda go ponad cztery tysiące osób, natomiast na swoim kanale na YouTube ma ponad dwieście tysięcy
Kevin na Nuke'u? No może to nie wiem, to nie.
subskrypcji. Dlatego jeżeli jesteście
Może jakaś klątwa kurwa padła po tej akcji.
fanami Kennego, wiecie już teraz, gdzie możecie go wpaść i pooglądać. Oprócz tego Kenny cały czas jest zaangażowany. Pojawił się na Majorze w Szanghaju oraz ma swoje personalne projekty związane z Chinami, gdzie możemy się dowiedzieć, że chce on stworzyć chińskie Katowice. O czym mowa? O turnieju International Championship, który będzie rozgrywany w dwa tysiące dwudziestym piątym, dwa tysiące dwudziestym szóstym
Kurwa, to jakiś Energy dwa tysiące też nam otworzy?
i dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Prize pool takiego turnieju w każdym roku to jeden milion dolarów, a ambasadorem jest owszem, zgadliście, Kenny S. Jak sam powiedział, czy kiedykolwiek słyszeliście o Katowicach przed I M-em? Nie? No właśnie. Teraz Katowice jest ogromnym miejscem w e-sporcie i właśnie to Mamy zamiar stworzyć w Yangcheng. A patrząc na to, jaką popularnością cieszy się Kenny w Chinach, to myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że jest to dobry wybór, żeby mieć jego jako ambasadora. Zresztą sami zobaczcie. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka.
Pojebane.
Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i suba. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
O, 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 o! Widzę tutaj potencjał na walkę z Paszą.
Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i suba. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
No, Pasza w strachu mi się wydaje. Bardzo fajny materiał. Fajnie tak wrócić do tamtych czasów. Słyszałem o Kato wcześniej na geografii. Kap. Ja też pierwszy raz słyszałem o Katowicach z, z C S A. I co teraz? Jak myślisz, Falcons coś wygra w obecnym składzie? No mi się wydaje, że coś tam wygrają, ale czy to jest major worthy aktualnie? No nie powiedziałbym. Nie powiedziałbym. W sensie... Nie, raczej nie. Mam nadzieję, że nie. Z drugiej strony kibicuję Niko. Niko się wydaje być spoko gościem, ale kurwa, no mam nadzieję, że Araby dostaną na pizdę. No co, co ja ci mogę powiedzieć? Tak dla samej zasady, żeby... Ja to bym chciał, wiecie, jakby taki bardzo, może nie stereotypowy, ale taki bardzo... Jakby się wydarzył taki bardzo filmowy scenariusz, gdzie jakiś underdog wleci na scenę. Najlepiej jakby to byli Polacy, jakieś młodziki, które wejdą kurwa losowo na Majora i pierdolną wszystkich, stary. I nagle zrobi się jeden z najmocniejszych składów kurwa na świecie, który rozpierdoli totalnie erę Vitality. Bo ja się obawiam, że teraz powoli zmierzamy do kolejnego nudnego C S A, nudnej nu- ery w C S-ie, gdzie, gdzie Vitality wygrywa wszystko. Że powoli zmierzamy, no już w sumie kurwa w niej jesteśmy. No ale no, no mam... Na... Tak by mi się życzyło, żeby coś takiego się kurwa wydarzyło. Drużyna dla fanu i idei, nie aż tak widoczne, widocznie dla profitu. No ale z przemyśleniem, bo takie stare projekty się kończą tak, że jak się pojawiają pieniądze, to się kończy kurwa sukces, nie? Bo się trochę priorytety zmieniają. To jest ten problem. Spirit może powstrzyma Vitality, jak się Dong odpali. No nie jest, no, nie jestem fanem tych Rusków, stary, no. Pomarzyć można? No pomarzyć zawsze można, no. Fajnie by było, fajnie by było. Szczerze, jak kiedyś Vitality nie lubiłem, tak teraz w chuj ich lubię. Się Vitality gra bardzo dobrego C S a, tylko mnie te mecze trochę nudzą. Bo to jest stare, no nie wiem, no to jest tak jakby oglądać yy, Maus ma szansę, no <laughs> mam nadzieję, że Mausi też pi dostaną akurat. Nie lubię Mausów yy, i Vitality. Do Vitality nie mam aż tak dużo ale jak do Mausów, po wyjebaniu Siuchego, bo to strasznie frajerska akcja była, ale wiecie, dla kontentu, dla samego oglądania tych turniejów, no mam nadzieję, że ta era Vitality, nieprzerwane kurwa wygrane, że to nie będzie trwać niesamowicie długo, bo ile kurwa można? No to Astralis też było nudne jak sam chuj, jak oni wygrywali kurwa wszystko, co się dało. Oni na Inferno takiego taktycznego C S a grają, że to chuj. No i właśnie Kubi, najgorsze jest kurwa to, że Astralis tak samo. Przecież Astralis kiedyś ich main mapa, kurwa, taka turbomocna, to było Inferno jebane.
Dlatego ja mam takie flashbacki z Wietnamu trochę, jak teraz widzę Vitality. Kurwa, i to jeszcze na Inferno. I to jeszcze tym nudnym Inferno, które jest jeszcze węższe, jeszcze kurwa prościej odciąć kogoś smokiem. Liquid coś zaczyna z powrotem grać, a to widziałem, to widziałem. I teraz mamy dwóch Polaków w Liquid. Chyba tylko dwóch, nie? Bo jest Siuchy i jest Ultimate. Ale jak o Ultimate ostatnio tak sobie przypominam, to, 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 <laughs> to przypominam się ta jego akcja z Miraża, co, <laughs> co próbował zajść od tyłu i kurwa zginął.